Witam was, drodzy widzowie, bardzo serdecznie, z tej strony Venix i znajdujemy się na mapie Studzianki, gramy maszynką T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć M. Słowo wstępu o tym pojeździe, co prawda był już z tego filmik, ale tutaj całkiem bitewka się udała, zresztą z nieco historycznego punktu widzenia lubię sobie właśnie, e, zagrać T trzydzieści cztery w Studziankach. Jak chodzi o sam czołg, to bazowo zadajemy tutaj sto osiemdziesiąt punktów obrażeń na zwykłej amunicji goldowej, trzysta na, e, tym trzecim rodzaju, którego używamy na lajciki. Penetracja bazowa sto czterdzieści cztery na goldzie, sto dziewięćdziesiąt cztery. E, przeładowanie bez modułów pięć dwadzieścia. Jak chodzi o pancerz wieży, z przodu mamy wzmocnienie dziewięćdziesiąt, potem po boku siedemdziesiąt pięć, a kadłub siedemdziesiąt pięć z przodu, czterdzieści pięć po bokach i z tyłu. Generalnie możemy tym czołgiem robić, e, side scrapa, aczkolwiek no, mi to nie zawsze wychodzi. E, wiadomo, nie jestem jakimś tam super prograczem czy zaawansowanym, ale jak najbardziej jest to możliwe. Czołgiem się gra bardzo przyjemnie, polecam każdemu, jest to szósty poziom. E, i serio, i mamy fajny D P M, bo prawie, e, dwa tysiące sto bez modułów, dokładnie dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. I ja sobie tutaj jadę lewą stroną i polecam każdemu wizytę w Studziankach pancernych, ale tak naprawdę w sumie to polecam wizytę w skansenie w Mniszewie, ponieważ, e, jest to przyjemna wycieczka. Znajduje się tam sporo, e, różnego rodzaju pojazdów. No niestety nie są one w jakimś dobrym stanie, ale można sobie pooglądać, pochodzić. Nie, nie mam żadnej, e, reklamy wykupionej w skansenie w Mniszewie, ale pojechałem tam z ciekawości. O, i mamy tutaj pierwszego klienta. I to jeszcze niemiecki czołg! Tak jest, proszę państwa. Bić Niemca trzeba w Studziankach. Nie ma co. Sobie tutaj, e, strzelamy się z fałką. I to całkiem, całkiem podeszło, nie? E, z ciekawostek to mm, właśnie z zapisów bitwy oni tam podawali, ile tam było panter, tygrysów i tak dalej.
E, ale tak naprawdę to oni, e, dużo przesadzali z tymi zniszczeniami po drugiej stronie. Można sobie doczytać, jak to tak naprawdę było. Mamy Churchilla. Churchill piąteczka. Zobaczcie, jak to elegancko wchodzi. Ładnie polosowało. I jest kolejny niemiecki czołg, V K. No i tu będziemy ich teraz obijać, delikatnie się wychylając. Eee, ta penetracja po pocisków, widzicie, gram na podstawowych, jest wystarczająca jak najbardziej. Ciach! I tutaj widzicie, odbiłem chyba wieżą. No, wracając jeszcze do tego, wiadomo, oni tam na każdy, prawie każdy niemiecki czołg to mówili, że tygrys. Także po, po, popisali sobie i Pantera. E, dużo zniszczonych czołgów, które tak naprawdę nie było ani tygrysami, ani panterami. Mamy Super Hellcata. Staram się skupić do końca, ponieważ, y, ten rozrzut jednak istnieje. T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. I jeszcze słowo o tym skansenie, dlaczego warto. Dlatego, że ja chciałem sobie porównać, czy ta mapka rzeczywiście może być w jakiś sposób podobna do tych prawdziwych, e, prawdziwych terenów, które otaczają Studzianki. I jest tam bardzo wysoka wieża, na którą można wejść. No starej cegielni oczywiście już nie ma, tej, której mamy tu na mapie. Ale jak z tej wieży się patrzy, to można zobaczyć, że właśnie, e, i są takie wąwozy, e, i jest, e, i są takie pagórki, jest rzeka. Także można by trochę ponaciągać i powiedzieć, że jakieś odwzorowanie tego historycznego miejsca jest. No i jeszcze będzie medal Pasucciego, dwa arciarze rozwalone. Tu już został tylko Jackson. Ogłuszony. Niestety nie trafiłem. A on trafił i mnie rozwalił. Ale całkiem wynik w porządku. Ja tutaj zrobiłem, e, pra-, je-, pierwszą tą odznakę. Postrzelane niemieckie czołgi, także może być. Jak materiał się podobał, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Zachęcam do oglądania pozostałych, e, filmików, zarówno z WOTA, gdzie omawiam swoje głównie pierwsze wrażenia z różnych pojazdów, jak i z innych gier. Także miłego, trzymaj się. Cześć!